Polskiej historii, polskiej cywilizacji, która przez wieki trwała na Kresach, Rajmunda Klonowskiego z Wilna. Zapraszamy, Rajmund.
Szanowne koleżanki, drodzy koledzy. Koleżanka Maria Pysz wspomniała tutaj o Polakach mieszkających dzisiaj na Ukrainie. Natomiast nie wolno zapominać, że Kresy, dawne wschodnie tereny I Rzeczypospolitej, to nie tylko dzisiejsza Ukraina, nie tylko dzisiejsza Litwa, nie tylko Białoruś. To były tereny o wiele szersze. I jeżeli się odnosimy do historii tych terenów, niestety musimy pamiętać o historii XX wieku, historii międzywojnia, historii II wojny światowej i okresu powojennego, które były łańcuchem ludobójstw popełnianych na Polakach zamieszkujących te tereny. Z 300 tysięcy mieszkających tam Polaków zostały praktycznie doszczętnie oczyszczone Kowieńszczyzna i Lawra. Nic prawie nie zostało z Polaków za Zbruczem, z Polaków nadberezyńskich, wyeksterminowanych przez bolszewików w roku 1937, wywiezionych do Kazachstanu. W czasie wojny mieliśmy kolejne ludobójstwa. Mieliśmy Wołyń, Polesie, w Wilnie, w wileńskich Ponarach zamordowano ponad 100 tysięcy polskich obywateli, w tym najwybitniejszych przedstawicieli elit ówczesnego Wilna. Natomiast w całym tym ciągu nieszczęść, które na nas spadły, nasi przodkowie popełnili jeszcze straszliwszą zbrodnię. Oni przeżyli. I dzisiaj za tą zbrodnię nadal ponosimy karę. Przez okres sowietyzacji, przez okres komunistycznej okupacji tamtych terenów i komunistycznego wasalstwa Polski Ludowej, Polacy poza wschodnimi jej granicami byli zapominani. O zbrodniach przeze mnie wcześniej wymienionych także nie pamiętano i nie mówiono. Ale nastąpienie wolnej Polski też tego nie zmieniło. Mówi się czasem o Wołyniu. Za sprawą ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego została wydana broszura o Ponarach, także w językach angielskim i litewskim.
Ale co z Polakami z Zazbrucza? Co z Polakami z Syberii, których bolszewicy wyrżnęli po wojnie polsko-bolszewickiej? O nich się też nie pamięta. Dzisiaj też za tą zbrodnię przeżycia, za to przestępstwo przetrwania płacimy cenę w tej postaci, że nasze prawa na zamieszkiwanych przez nas terenach nie są respektowane. Nie mamy prawa się nazywać. Nasze imiona i nazwiska są przeinaczane w oficjalnych dokumentach. Nie mamy prawa używać swego ojczystego języka na terenach, które zamieszkujemy od wieków. Na Litwie uszczuplane są też nasze prawa oświatowe. Uszczupla się zakres nauczania w języku polskim w polskich szkołach. Polacy na Litwie w wyniku przeprowadzonej w złodziejski sposób reprywatyzacji zagrabionego przez Sowietów mienia zostali okradzeni z majątku wartości miliardów euro. I dzisiaj nie ma perspektyw na zwrócenie tego. To, że nasze społeczności w tych krajach jeszcze istnieją, że funkcjonuje w jakiś sposób 50 tysięcy Polaków na Łotwie, 200 tysięcy Polaków na Litwie, drugie tyle Polaków na Białorusi. Według różnych szacunków około 800 tysięcy Polaków na Ukrainie. Zawdzięczamy też wsparciu rodaków z Rzeczypospolitej Polskiej, ale i wsparciu finansowemu rządu. Dzisiaj, kiedy Unia Europejska daje nam pewne narzędzia, bo nie tylko ogranicza naszą suwerenność w różnych kwestiach, nie tylko narzuca nam pewne rozwiązania, które nas nie interesują i których nie chcemy, ale też daje nam pewne narzędzia, z których powinniśmy korzystać. Jednym z tych narzędzi jest możliwość dla nas, Polaków spoza granic Polski, brania udziału w życiu Rzeczypospolitej Polskiej. Jesteśmy jednym narodem ponad granicami. Jesteśmy integralną częścią tego narodu i chcemy brać aktywny udział w jego życiu i kształtowaniu jego przyszłości. W związku z tym też zgodziłem się na kandydowanie z list Ruchu Narodowego do Parlamentu Europejskiego.
Jednak z tą odpowiedzialnością za losy naszego narodu przychodzi też obowiązek zwracania uwagi na różne kwestie. A nie ma czego ukrywać. My, Polacy, na wschodzie mamy inne doświadczenia historyczne, mamy inne czasem spojrzenie na pewne kwestie. I też z tej okazji, przy wszystkich tych bardzo optymistycznie nastrajających przemówieniach, które nas z Marysią tutaj poprzedziły, chciałbym też przypomnieć, że w historii zawsze nasze najszlachetniejsze cele gubiło popełnianie tych samych grzechów. I dlatego mam nadzieję, że nie popełnimy tych grzechów ponownie, że się ustrzeżemy przed jakże polskimi grzechami pychy i doktrynerstwa, które obaliły pierwszą Rzeczpospolitą, które obaliły drugą Rzeczpospolitą. Że się ustrzeżemy przed słomianym zapałem, przed wczesną radością i spoczywaniem na laurach. I że będziemy też pamiętać o najważniejszym. Jeżeli chcemy wprowadzić radykalne zmiany, jeżeli chcemy odrzucić błędną i nielogiczną doktrynę Jerzego Giedroycia, nadal kształtującą naszą politykę zagraniczną, musimy się nastawić na pracę na pokolenia. Musimy zapomnieć o tym, że funkcjonujemy w systemie partiokratycznym, w którym się żyje i podejmuje decyzje od wyborów do wyborów. Musimy się nastawić na pracę na lat 50, na pracę codzienną, znojną, w pocie czoła. Musimy pamiętać, że naszym obowiązkiem jest tej pracy wykonywanie, naszym obowiązkiem jest wydanie na świat kolejnych pokoleń, ich wykarmienie, ich bezpieczne wykształcenie, by kontynuowały tę pracę, pracowały lepiej niż my i nie popełniały naszych błędów. I każdy z nas musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jesteśmy do takiej wieloletniej pracy gotowi. Czy jesteście?
Dziękujemy Rajmundowi za to przemówienie.